Witaj. Najważniejsze słowo w języku polskim to jestem. Po nim zaczynasz się ty. Usiądź teraz wygodnie, zamknij oczy i na chwilę skup swoją uwagę na oddechu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Powtarzaj teraz za mną. Możesz powtarzać te słowa na głos? Możesz w swoich myślach. Jestem silna. Jestem ambitna. Jestem wystarczająca. Jestem tu, gdzie powinnam teraz być. Jestem silna. Jestem ambitna. Jestem wystarczająca. Jestem tu, gdzie powinnam teraz być. Jestem silna. Jestem ambitna. Jestem wystarczająca. Jestem tu, gdzie powinnam teraz być. Powolutku otwórz oczy. Poruszaj palcami u stóp i rąk i wróć do pełnej świadomości. Praktykuj te afirmacje codziennie. 1 minuta dziennie naprawdę wystarczy do tego, żeby Twoje życie zaczęło powolutku się zmieniać. Dziękuję Ci bardzo za dziś i do usłyszenia następnym razem.